W ostatnim czasie Ubisoft bardzo szybko i sprawnie wydaje kolejne dodatki. Czy to te większe pokroju Dawn of Ragnarok, czy też te mniejsze pokroju ostatniej zbrojowni. I jak to zazwyczaj zaznaczam, po każdej aktualizacji zawsze znajdą się jakieś dodatkowe pliki, które to nam zatizują czy to następny dodatek, czy też nawiążą do kolejnego płatnego pakietu z sklepu Helixa. A mówię to dlatego, gdyż jak wiecie, wraz z ostatnim dodatkiem również takie znaleziono, jak mogliście zobaczyć w tym filmie. Lecz to oczywiście nie wszystko i dzisiaj pokażę wam inne ciekawe itemy z tych plików, które to mogą zapowiadać o wiele więcej, niż mogłoby się wydawać. A dodatkowo przeglądniemy sobie wszystkie znaleziska, które pomogą nam odpowiedzieć na pytanie, które widzieliście już w tytule tego materiału. Tak więc zanim przejdziemy jeszcze do clou tego filmu, zachęcam serdecznie do pozostawienia subskrypcji, gdyż jesteśmy bardzo blisko 1000, za co bardzo serdecznie dziękuję. No i tymczasem lecimy z materiałem. Zaczniemy od początku. Jak wiecie, nadchodzi, a w sumie jak oglądacie ten materiał, to już jest, nowa aktualizacja do Assassin's Creed Origins, wprowadzająca 60 fps na nowych konsolach. Trochę to zajęło, ale fani się doczekali. Jednakże jeżeli śledzicie bardziej społeczność Assassin's Creed, to mogliście zobaczyć, że były spekulacje, czy czasem Ubisoft nie rozegra tego podobnie do sytuacji wprowadzenia update'u 60 fps w Odyssey. A mam tu na myśli to, że kilka miesięcy po niej dostaliśmy dodatek, w którym mieliśmy okazję spotkać się z Cassandrą i spędzić z nią kilka godzin w ramach krótkiej historii, a dodatkowy content do ogrania był zarówno w Valhalli, jak i Odyssey. Dlatego spekulacje są jak dla mnie jak najbardziej na miejscu, szczególnie ze względu na zakończenie właśnie tego crossovera, który mieliśmy z Cassandrą. No dobra, ale skupmy się na znaleziskach, które to mogą potwierdzić, czy też po prostu odwołać się do starożytnego Egiptu, a co za tym idzie, do istnienia takiego crossoveru. Po pierwsze, w plikach Valhalli odnalezione zostały dwa sety nowych tatuaży, które to teraz widzicie, a są one bezpośrednio związane z Faraonem i Kleopatrą. Dodatkowo również w plikach znajduje się skin egipski do Longboata. Co prawda te zestawy mogą zostać udostępnione dzisiaj, czyli w dniu premiery update'u 60 fps, jako pewnego rodzaju celebracja tej aktualizacji, aczkolwiek nie musi, a wtedy będzie to naprawdę istotnym zwiastunem utwierdzającym nas, że nadchodzi coś naprawdę wielkiego. Idąc dalej, wczoraj przedstawiłem wam patch notesy dzisiejszej aktualizacji, lecz wtedy nie porównałem ich do tych, które dostaliśmy a propos wprowadzenia 60 fps do Odyssey, a sporo się one różnią, szczególnie w kwestii wagi pobieranych plików, co może również zwiastować, iż nie jest to tylko update poprawiający płynność rozgrywki, lecz również wprowadza on dodatkowy content, gdyż wątpię, żeby te dwie gry tak mocno się różniły pod względem silnika gry, że byłaby aż taka różnica w wielkości plików. Ale to są tylko moje spekulacje, gdyż nie znam się na takich rzeczach. Kolejnym tropem są dane wprowadzonej aktualizacji na Steamie do Assassin's Creed Origins, które odnalazł jeden z użytkowników i podzielił się tym na Twitterze, oznaczając dobrze nam znanego youtubera Joe Raptora, Zobaczyć tam możemy, że 20 maja na serwer została wgrana aktualizacja Amunet. Nazwa ta odwołuje się do postaci Ai, czyli żony Bayeka, która również odgrywa ważną rolę w całej grze. Update ten jeszcze nie został wprowadzony, dodatkowo zauważył on ten użytkownik, iż rok temu bardzo podobnie do tej aktualizacji wyglądała ta związana z Assassin's Creed Odyssey, która to wtedy wprowadziła dodatek z Cassandrą. Wydaje mi się, że bardzo ciekawie by było dostać grywalny dodatek, który dotyczyłby samej Ai. Kontynuując, tym razem skupimy się na aktorce Alix Wilton Regan. Jeżeli nie kojarzycie, kto to taki, a przyznam szczerze, że sam do wczoraj nie wiedziałem, to jest to aktorka, która wcieliła się właśnie w postać przed chwilą wspomnianej Ai, czy też Amunet w Assassin's Creed Origins. A ciekawostka ta pochodzi od youtubera JorRaptora, a chodzi mi o fakt, iż jakiś czas temu, a dokładnie 8 lutego, opublikowała ona na swoich social mediach zdjęcie z powrotu na plan motion capture, prawdopodobnie związany z Assassin's Creed Origins. Dodatkowo w tym samym czasie aktorka odgrywająca rolę Cassandry, Melissa Mahut, nie mam pojęcia, czy dobrze to wymawiam, również ujawniła na swoim story powrót na plan. Cóż za zbieg okoliczności. Okej, teraz czas na jeszcze poważniejsze znalezisko, o którym dowiedzieliśmy się już jakiś czas temu, aczkolwiek nie poruszałem go w żadnym materiale, a przynajmniej tak mi się wydaje, a mowa tutaj o drugiej części grobowców poległych bohaterów, które to odnalazł Andy Reloads wraz z Pedrem w połowie kwietnia. Chodzi tutaj konkretnie o postać Rollo, którą to możecie kojarzyć z podstawowej linii fabularnej i już od jakiegoś czasu krążyły plotki, że jemu też będzie poświęcony jakiś dodatek. No i prawdę powiedziawszy, z plików, które odnalazł Peder, wynika, że jak najbardziej będzie on zaangażowany w znaczny sposób w drugą część grobowców poległych bohaterów. Nie będę tutaj przytaczał wszystkiego, co Andy tam przedstawił, aczkolwiek link macie w opisie, jeżeli byście chcieli się z nim zapoznać. A my kontynuujemy. Rollo miałby wejść w posiadanie tajemniczego kamienia, czytaj fragment Edenu, i za jego sprawą prawdopodobnie połączą się znowu losy jego i Eivora, a także kamień ten miałby spowodować wizję zarówno u naszego protagonisty, jak i Rolla, które to odwoływałyby się m.in. do Kleopatry i Juliusza Cezara. Zaczyna się robić ciekawie, nieprawdaż? Kropki zaczynają się łączyć. Tak więc nie wchodząc już głębiej, bo Andy naprawdę dużo informacji przekazał w swoim filmie, wygląda to całkiem solidnie i według mnie można by połączyć potencjalny crossover wraz z drugą częścią poległych bohaterów. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, a my skupimy się jeszcze na dwóch potencjalnych kwestiach. Pierwszym z nich jest fakt, że jeżeli jeszcze nie dostaliśmy tego dodatku, to są spore szanse, że zostanie udostępniony on wraz z premierą Assassin's Creed Origins w usłudze Xbox Game Pass, co będzie miało miejsce 7 czerwca, czyli w przyszły wtorek. Lecz miejcie na uwadze, że są to czyste spekulacje. Natomiast druga kwestia jest taka, że na oficjalnym kanale YouTube na playliście Assassin's Creed Valhalla został przesłany nowy film, lecz pozostaje on jak na razie ukryty.
Możliwe, że w momencie publikacji już się coś wyjaśniło, a wtedy podepnę w komentarzu link czy jakieś wyjaśnienia, lecz jeżeli nic takiego nie ma, to znaczy, że jeszcze nie mamy żadnych informacji. A tymczasem, moi kochani, to było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że wam się film podobał. Jeżeli tak, to zostawcie oczywiście subskrypcję oraz lajka. A ja tymczasem się zbieram. Trzymajcie się i na razie. I do następnego. Cześć, cześć, cześć.